Buongiorno. Wstęp do hołdu pszczelarskiego. O, chodzi o to, jak rozpoznać lekarza dobrego, bo widzę dużo pytań, opinii, iż ludzie szukają y, jakiejś porady, czy lekarz jest dobry, jaki taki. Więc przykładowo wczoraj usłyszałem pierwszy raz nazwisko i o człowieku lekarz Zygmunt Hortmanowicz. No i po pierwsze jest homeopatą, no to już odpada za to, ale dalej załóżmy, że nie. Czytamy opinię. No jakaś pani, jak byłam z dzieckiem, strasznie kosztowny lekarz, et cetera, et cetera. <clears throat> Jeżeli jest granulkami, zapalenie uszu, telefoniczny, no z opinii wynika, że średni ten lekarz. Pieniążków mu mało i nie chce uzdrowić, chce leczyć i się dorobić na tym. No i tak Zygmunt Hortmanowicz. No to ja śmiem twierdzić, że jest to kawał dziada. Kawał dziada i karierowicz. Czyli mamy odpowiedź na pytanie, czy to lekarz z powołania, czy karierowicz.
A u nas skład przyszedł z nami Gabriel Janowski.
No a w tym wywiadzie dokładnie nazywa się ten wywiad.
Dzień dobry.
Ten wywiad nazywa się Janowski u Gadowskiego.
Człowiek, którego kiedyś próbowano ośmieszyć.
Stałem się niewygodny, zapadła decyzja, że trzeba.
Wszystkie jego tezy dziś okazały się prawdą.
No i yy, <clears throat> Hortmanowicz był lekarzem tego pana Gabriela Janowskiego i tuż przed ważnym przemówieniem yy, Gabriela Janowskiego, który był politykiem, podał mu yy, jakieś inne leki na uspokojenie i pan Gabriel Janowski przez to wyszedł na głupka, zrobił z siebie idiotę, skompromitował się wówczas, <clears throat> no bo to już taki człowiek Gabriel Janowski, który dąży do prawdy za wszelką cenę na chwałę Pana, to na takich są tylko trzy sposoby: ośmiać, oczernić albo dobić. I pomógł to zrobić Hortmanowicz. Nie idźcie do lekarza Hortmanowicza. Zygmunt Hortmanowicz.
Coś więcej o nim. Proszę bardzo. Zygmunt Hortmanowicz, świnia. Senator z województwa krośnieńskiego. Kawał dziada po prostu. Nie chcemy takich lekarzy. Tym się różni lekarz z powołania, a karierowicz. Właśnie, Hortmanowicz. Za pieniądze zrobi wszystko. Leci, leczyć będzie dzieci. Pan doktor dyktował leki i to mi się no... Telefonicznie bez oglądania dziecka pan doktor dyktował leki. I to mi się nie spodobało. I teraz takich lekarzy jest coraz więcej, a tych z powołania bardzo mało. I w kontekście jakichś covidów, idów, nie dziwcie się, że ludzie nie wierzą w opinię lekarzy. To wszystko chyba. Czyli tak szukamy lekarzy. W ten sposób sprawdzamy na różne kąty, różnymi kątami.